Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje, idź sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dokoła i rzekł na swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł: Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: Któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr zaczął mówić do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci lub pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól, wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niezdrowe jest demonizowanie bogactwa. Nie możemy jednak również zapominać o tej przestrodze, którą dzisiaj usłyszymy w Ewangelii. Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Mając dostatki, jest trudno. Pieniądze same w sobie nie są żadnym kryterium do osiągnięcia zbawienia. Mogą jednak stać się niebezpieczne, gdy ktoś przyzwyczai się do ich posiadania i, jak mówi Pan Jezus, w dostatkach pokłada ufność.
Ważne, żeby mieć świadomość, iż w sensie duchowym również bogacz może być ubogim w duchu. Zaś nędzarzowi może się przytrafić przywiązanie do bogactwa. Bo miarą nie jest stan posiadania liczony w pieniądzach, ale wolność serca od dóbr materialnych. O wolność własnego serca trzeba dbać. U proroka Jeremiasza czytamy: serce jest zdradliwsze niż wszystko inne i niepoprawne. Któż je zgłębi? Niestety, po grzechu pierworodnym opcją domyślną jest przywiązanie serca do różnych marności. Nie jesteśmy jednak na to skazani. Do wolności wszak wyswobodził nas Pan Jezus. Zdrowo uformowane sumienie, które jest głosem Boga w naszym sercu, podpowie, co jest uwikłaniem odbierającym nam wolność, a co sumiennym wywiązywaniem się z powierzonej odpowiedzialności. Będziemy bezpiecznie czerpać z wolności pełnymi garściami, gdy skorzystamy z rad ewangelicznych. Jedno z nich jest rada dobrowolnego ubóstwa. Kto więc jest ubogi w sensie ewangelicznym? Ten, który wszystko ma u Boga, a niczego nie rezerwuje wyłącznie dla siebie. Nie boi się ubóstwa, a dobrami, które są mu dane, stara się zarządzać tak, by realizowała się wola Boga. W każdej swojej zdolności, w każdym potencjale widzi obdarowanie przez Boga i pragnie mu się odwdzięczyć, robiąc z tych darów dobry użytek. Przy korzystaniu z dóbr towarzyszy mu umiarkowanie, troska o bliźnich, nie tylko wśród swoich najbliższych, solidarność z potrzebującymi i nade wszystko dobrowolne ubóstwo wiąże się z ufnym powierzeniem swoich losów Bożej Opatrzności, przy jednoczesnym, rzecz jasna, używaniu rozumu, który jest jednym z cennych darów Bożych. Czy uważamy, że Ewangelia jest o tym, że Bóg nas zbawia za darmo, z miłości, a nie za uzbierany kapitał dobrych uczynków i poświęceń?
To zdumiewające i zachwycające zarazem. To wstęp do bycia świadomym chrześcijaninem.